Używasz komendy /enchant, nie możesz przekroczyć poziomów enchantu trybu przetrwania, takich jak Knockback 3, ale gdy użyjesz komendy /give, możesz osiągnąć poziom 255. Więc oto patyk z odrzutem 255, a tu jest świnia. Możesz myśleć, że po prostu zniknęła. Nie, to był knockback. Co tu się dzieje? Tutaj jest Fortune 255 i oto dwa staki diamentów. Tutaj jest Frost Walker 255. Wow, nie wiedziałem, że to będzie tak wyglądać. Tutaj jest Soul Speed 255. Też tego nie próbowałem. Co? Jakie to szybkie. Tutaj jest Thorns 255. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten golem wytrzyma. Nie, on umarł. Tutaj jest Sharpness 255. To nie było zaskakujące. A co jeśli? Czy to pokona smoka Endu jednym ciosem? Nie weszło. Oto nawet tak wiele mu nie zadaje, ale najfajniejsze ze wszystkiego jest Silk Touch 255. No właściwie to robi to samo.